Czaka. Jeszcze tutaj Koziołek, widzimy, co ten wiatr robi, to jest jedno, ale drugie to jest też to, żeby się tutaj przyłożyć, przyatakować, nie odp...
I teraz musi Tempo się pilnować, aby nie popełnić błędu. Sikora, Sikora strzał, ale bardzo niedokładny. Tyle, że
Ostatnia, przedostatnia drużyna w tabeli może przyjechać do Białki i dyktować swoje warunki. Tymczasem w każdym meczu trzeba po prostu pokazywać się tylko wow, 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 wow. Ha!
Wojciech Wydra środkiem boiska, ale już podbiegł w jego stronę Jakub Ster. Ster, ale strzał bardzo niedokładny.
Widzieli
Pod naciskiem gospodarzy wycofała się do obrony, teraz jest dalekie zagranie do przodu i może być za chwilę szansa pod bramką Andrija Tupczyja. Broni to Andrij Tupczyj, a strzelał przed chwilą Mateusz. Odegranie do Kamila Koziołka, w nim są niespożyte siły. To jest zdecydowanie najbardziej ruchliwy zawodnik Tempa. Koziołek próbował strzelić!
Kochowa ręce z tyłu, żeby przypadkiem nie było tutaj rzutu karnego. Ponownie Malinowski, teraz już jest Kończak, Kończak, ale piłka przelatuje dwa.
A my czekamy, czy to będzie przełomowy moment tego meczu. Gwizdek sędziego, jednak Michał Sobek i zamienił to na bramkę! Głową Kończak. I znowu muszą się gracze Pogoni wrócić do defensywy. Jest próba strzału Michała Sobka.
Hanusiak. Środkowanie jest Michał Sobek, poprzeczka ratuje Pogoń Kraków.
Boiska Michał Sobek po tym zagraniu. Sobek jest dwójka kolegów w polu karnym, Hubert Basiura i Wojciech Wydra. Pojawił się także Kamil Kuczak, ale gdzie on strzelił? Udało mu się podać do kolegi z drużyny. Teraz Wojciech Wydra. Koziołek. Kamil Koziołek wbiega w pole karne i
Jan Wydra do Serafina. Serafin, czy będzie uderzał? Serafin, ale totalnie nonszalancko tutaj wybrał rozwiązanie. Jeszcze Kamil Kuczak i piłka obok bramki.
trenerskiej Tempa, że był faul, ale gramy dalej. Sędzia jest niewzruszony. I próba oddania strzału. Było tutaj naprawdę blisko. Andrzej Tup.
Mogło to być o wiele lepsze, ale jest jeszcze jest Mateusz Sikora. Mateusz Sikora do Miłosza Bobki zablokowany. Jeszcze poprawi z, praw, z lewej nogi. No lepiej ewidentnie sobie radzi. Serafin tymczasem.
Basiura, Sobek, Mielec, Groń. W polu karnym jeszcze tutaj doszedł Hubert Basiura z dwóch metrów.
Do Serafina, jeszcze Serafin wyłuskał piłkę. Dopada do niej Koziołek, Kamil Koziołek, strzał i było bardzo blisko, ale...
Numer sześć w tym sezonie. Serafin, Patryk Serafin na lewą nogę, Patryk Serafin, no to już było.